Solina. Widać te wagoniki, ale one tam we mgle wnikną i to jest bez sensu. Ale jak to by było dzień, to ładny widok by musiał być. Tylko kurde, tam tam mgła i tam trochę wyżej się wyjedzie, już nie widać nic. To jest bez sensu. Zresztą tu nawet nie ma ludzi chyba. Nie wiem, czy to jeździ puste. O, tu jest ta kolej, wejście. No, coś tam ludzi idzie. Ale chyba tam nie ma tłumów. O, tak. Trochę ludzi jest. Zaraz zerkniemy, co tu za pyszne pyszności mają. Zestawy obiadowe. Idziemy na zaporę. Fajnie to wygląda. Fajnie by było się przejechać. Kasy automatyczne. O, zobaczymy cennik. Ile to kosztuje. Kasa. No, przez internet taniej. czterdzieści dziewięć złotych normalny w dwie strony. pięćdziesiąt pięć w biletomacie, czterdzieści dziewięć przez internet. Jedzenie z browaru. Masakra. Jakiegoś grzańca sobie sieknąć. Ogień. No przyjemnie, przyjemnie. Pierożki, oscypek. Wycieczki. Dobra. Trzeba iść na tę zaporę. O kurde, tu autami postawali na samym wjeździe. A tutaj... Boże. Tu, tu to wygląda jak na tym. Boże, tam tą łopatą wali. Tu to wygląda jak na... O, jakie obrazki trzy D, nie wiem, czy to widać na kamerze. To wygląda jak zwykły deptak, taki jak wszędzie. Totalna tandeta. Z Chin. Santa Claus. Ale festyn. Festyn trwa. Dobra, idziemy zobaczyć tą zaporę. Sieć smażalni szprotek. Ale w lato to tutaj chyba przejścia nie ma. Teraz i tak jest spokój. Tak, to tu pewnie jest masakra. A jak to kosmicznie wygląda. Tamtą te wagoniki, a tu jest ta tama. Ja muszę przyznać, że robi to wrażenie. Naprawdę ciekawie. Patrzcie. Wygląda to rewelacyjnie. <laughs> Tutaj te wagoniki. A tu zapora.
Idę na drugą stronę. Drugi deptak obejrzeć z drugiej strony, pewnie to samo. Kaczuchy. Ej, no podoba mi się tu. Bardzo. Znaczy nawet prom wycieczkowy płynie. Myślałem, że w taką pogodę nie pływa. A i tam jest chyba ta Polańczyk cały. Co byłem. No tak to wychodzi, że tam będzie ten Polańczyk, co łaziłem po tej plaży. No tu Solina. No i tu te wagoniki, no ale widać, że tam u góry już znikają te. No nie ma sensu, tam się pojedzie, nic się nie zobaczy u góry. Fajne, ale w inną pogodę. Muszę tu wrócić. Jak trochę słońca będzie. Kolor tej wody i w ogóle rewelacja. Tam jest ten, helikoptery z ratownictwa? Nie wiem, czy one są... Ale one wyglądają, że już chyba nie latają. Chociaż może się mylę. Sprzęt w Polsce to wygląda tak trochę komunistycznie. <laughs> A to jeszcze lata. Ale to jest wysoko. Ja cię kręcę. No robi to wrażenie. A tutaj kamera tego nie oddaje, ale to jest mega. Tam z tamtej strony to jest w cholerę wysoko. Się boję tu wychylić. Kurde, powiem wam, wysoko tu jest niemożliwie, nie? Ja się aż normalnie boję wystawić tam kamerkę. Patrzcie, jak to jest wysoko. No masakra jakaś. Nysa. Reklama wycieczek. Podchodzi do mnie tutaj taki gościu młody. Nie wiem, ile on ma z lat dziesięć i mi ulotki rozdaje na jedzenie. To jakby jego praca była. W takim wieku pracować? Nieładnie. Patrzcie, fotę sobie można zrobić z bramą Bieszczad, musicie zapłacić złotówkę za zdjęcie. Ale tu jeszcze jest kłódki. <laughs> Patrzcie, ile kłódek, to będzie ciężkie przecież. Ja cię kręcę. Kłódka miłości. Dziwny zwyczaj. Tu proszę palmę i nawet na palmie nawalili kłódek. <laughs> No jest kamerka, jest. Piwo, tam fajne gospody. Fajnie to wygląda. A tu mi się kojarzy, że tutaj są pola kampingowe tu jest. I tu sobie można e, wynająć chyba parcelę, bo tutaj nasz karawanik. Tu też opłata za foto niedźwiedzia. Do sakwy, złotówka, patrzcie. No trochę tu w tych Bieszczadach chyba zwariowali. Tu za wszystko chcą pieniądze, ty. Nawet za jeszcze zdjęcie chcesz zrobić, to że musisz zapłacić. Jest ta nyska.
No to jest jakieś niepoważne. Tak mi się wydaje, nie wiem. W Beskidach aż tak nie łoją. A tu można sobie bi- bileciki kupić. Tu rekin, proszę. Opłata pewnie za zdjęcie z rekinem też. Na bank. A sprawdzimy. Patrz, jaki rekin.
Chodźcie, tata już wszystko wie. Co się dowiedziałeś?
Perła. No i tak wam tu, co, co, co wam tu pokazać? No nic tu teraz nie ma, nic się nie dzieje. Większość zamknięta. Dla mnie lepiej. Mniej ludzi. Knajpa, jak to wygląda? Łódź. Nieźle. A tu wszystko zamknięte. Tu jest deptak. Wszystko zamknięte, nieźle. O, tu jest, to jest restauracja. Fajnie to wygląda. No i dobra, połażone. Pospacerowana Solina. Jadę do Biedry. Zrobić jakieś zakupki jeszcze na dzisiaj. Może jakiś browarek na wieczór. No nie wiem, co w planie. No pogoda niezbyt zachęcająca. <laughs> Fajnie to wygląda normalnie. Muszę sobie jeszcze jedno zdjęcie zrobić. Tam też jest plaża normalnie na dziko przy tym parkingu. Jak tu zejść? Jakiś hardcore. No i patrzcie, więcej tu takich jak ja. O, i Ślązok z Tychów. Też tak przyparkował, tu ten Mercedes pojechał, też tu jakiś Ślązok, same Ślązoki przyjechały. Ale jest rzeźko, przyjemnie. Nie zjadę do Biedry, zrobić sobie jakiś krótki shopping. Patrzcie, co mi się tu stało. Nie wiem, gdzie jest porysowane, muszę kupić taki lakier do auta i, i to zategować. No zobaczymy, jak nie pojadę nigdzie, to będę musiał poszukać w Bielsku takich rzeczy. Dobra, idziemy do Biedry. No i tu, tu jest niebo, a nad Soliną masakra jakaś. To iść na obiadek. Patrz, jakie niebo. A nad Soliną normalnie mgły. A tu niebo czerwone. No zarąbiście. Idę coś zjeść do jakiejś innej karczmy. No i co? Wyspać się i jutro pakować i Beskidy, nowy rok. Młodego zabrać do fryzjera. Jeszcze po Beskidach pochodzić, jeżeli nie wyjadę nigdzie w trasę. Piękne chmury, piękne.
Siekierezady tam widać. Ja się tu już czuję jak u siebie normalnie w tej Cisnej. Tu jest jakaś troll. Ale w opiniach słyszałem, że tam jest taka mała karczma i ona jest lepsza. Chyba że tu się potem przejdę na piwko, bo tak jak mówię, nocleg tu mam, to nie muszę nigdzie jechać. Wygląda to fajnie, ten troll też. Ładnie oświetlony. Ale idziemy tam do tej karczmy. Znaczy idziemy. Idę. Ten bez świateł szaleje. Bardzo ładne niebo. Nie wiem, jak się nazywa to coś, ale zaraz zobaczymy. Tam widać tą siekierezadę. Powiem wam, dobre, trochę mało, jak za tą cenę. Fajny klimat, warto pójść, coś zjeść, spróbować. Jedzenie ok. Ale myślę, że trochę za przepłacone. Nie wiem, jak tu będzie, ale ogólnie za te pieniądze to w Beskidach macie dużo większe porcje. Dobra, tu jest gdzieś ta, jak to się nazywa, nie wiem. Idę zerknąć. Dobra, obiadek zjedzony. Nie nagrywałem nic w środku. Karczma chata pod tarasami się nazywał. No miejsca to tu nie ma, u góry gdzieś mnie tam usadził. Zjadłem sobie biesy. Tu mam zdjęcie wkleję, jak to wygląda. To się okazało, że to, to jest taki placek. To jest ciasto naleśnikowe z kiszoną kapustą. Jak placki to wyglądało. Z gulaszem. No zobaczcie zdjęcia. No ciekawy smak. Ale tak bardzo przypomina zwykłe placki. Więc ciekawie, no śmierdza teraz cały olejem, nie? Ale to jest oświetlone dzisiaj, no wczoraj to, to tak chyba nie wyglądało. Na pewno nie. No dobra, trzeba iść do pokoju, wypić jakieś piwko, wziąć prysznic. Rano, kurde, w drogę, w stronę domu, koniec przygody bieszczadzkiej. Fajnie było, ale muszę tu wrócić jeszcze. To jest jakiś sklep monopolowy, jeszcze zerknę jakieś regionalne alkohole, co tutaj mają ciekawego. No, patrz ile alkoholu.
Ja na nie wiem, co było.
O, albo taką matę.
Ale chyba kiedyś nie
A są, dobra. Alkohol.
Jeszcze mu
Ja bym też pewnie wziął.
No, ale że to to wiesz, to
Dużo, dużo.
Może, że to mało jest.
Ale ja muszę to zmienić.
Dobra, idę jeszcze na piwko do Siekierezady. Piwko siekierezadowe. A tu obok jeszcze jakaś łem, łemkowyna. Karczma. Ale jakieś trochę gorsze opinie, ale i tak pełno ludzi. No i mgła. A dzisiaj sobota. I tu jest fol. Naprawdę nie ma gdzie usiąść. Znalazłem takiego. Muszę być mocno schylony. Patrzcie, jak to wygląda. Przy moim wzroście, no to jestem mocno nachylony. Niezły czat. I znowu tron dla oga. I sobie chyba tu siądę. O. Na piwko okej, ale zjeść to tu by się nie dało. Powiem wam, po tamtej karczmie śmierdzę tak olejem, że szkoda gadać. Powiem wam, o Jezus Maria, przymroziło tutaj. <clears throat> Ja się już pomału pakuję. Po cichu, bo tu jeszcze wszyscy śpią. Dzisiaj było spokojniej. Wczoraj były, były, tak jak mówię, jakieś dzieciaki. I było głośno. Co tu za rejestracja? Jest tu ktoś? Nie ma. Ale patrzcie, jaka pogoda się dzisiaj szykuje. <clears throat> Ale ja stąd dzisiaj jadę, nie wiem. Jadę pomału w stronę domu. Odświeżony. Może jeszcze gdzieś stanę i jeszcze zostanę na noc po drodze, jak mi się coś spodoba. Bez ciśnionka. A ja jestem taki kurde, że ja szybko wstaję, nie? Wszyscy jeszcze śpią. Nie chciałem tam nagrywać w domu, bo mówię, te ściany są takie ciche, e, cienkie, że tam wszyscy wszystko słyszą. Naprawdę. Strach bąka puścić. <laughs> Bo obok w pokoju będą słyszeć. No, domek przyjemny, ci właściciele bardzo fajni. Fajne miejsce i tanie. Tylko te łóżko, nie? Ten materac. Nie wiem jak w innych pokojach, bo ja miałem pojedyncze łóżko. Łóżka dwa tam były w pokoju, nie? A może ktoś jak przyjeżdża w parze i ma podwójne, no to ma jakiś tam większy i twardy materac. Nie, ciężko mi to stwierdzić. No na tych pojedynczych to spałem i na jednym i próbowałem na drugim, no nie ma szans. Jest po prostu za miękko. Idę, zrobię sobie jeszcze jakąś śniadanie, jakąś kawkę na drogę. No i się będę zbierał, ale pogoda się szykuje po prostu wyśmienita. A jest lodowisko na drodze, zobaczcie. No więc idę, zrobię sobie jeszcze śniadanko. Szybka kawka. Pomalutku się będę zbierał w drogę. Co los przyniesie, nie wiem. Nie wiem, gdzie dzisiaj stanę. Czy dojadę do domu, czy stanę gdzieś na spokojnie. Lubię tak sobie na spokojnie robić wycieczki.
Patrzcie, patrzcie, jak drzwi pomarzły, ja nie mogę. Muszę tylko jeszcze tu schować te moje środki czystości. Woda. Dobra. Tu sprawdzę już, czy wszystko w miarę jest. Jeszcze tam w pokoju oblecieć i... Dobra. Woda na drogę jest, to jest. To mogę odsunąć. No dobra. O, kubek. Po to przyszedłem. Patrzcie, jadę. Tu słoneczko, a tam takie chmurska. To wygląda jakby, nie wiem, kosmos. Teraz zaś tego nie widać. Patrzcie, teraz tu się wykręci. I normalnie ściana chmur. Jaki kosmos. Zaraz za tą górą. Ja cię kręcę. Co za widok. Patrzcie, musiałem wyjść sobie normalnie zdjęcie zrobić. Jaki kosmos w ogóle. <laughs> Jaki jestem głupi. Ale jak to wygląda. No po prostu bajecznie. Patrzcie, bajka, bajka. Coś pięknego.
Dobra, chwila przerwy w drodze, ale patrzcie, jakie to auto jest upierdzielone. <clears throat> Tam były mgły, ta, te śniegi, sól. Muszę normalnie stanąć, to wszystko wymyć. Tył to już w ogóle nic nie widzę, zero, kamerki, nic. A stanąłem zrobić sobie szybką przerwę, bo e, muszę jeszcze urlop zaplanować. O czternastej na naszym portalu uruchamiają takie coś jak urlop. O, patrzcie, jakie auto jedzie. Urlop pracowniczy i e, o czternastej możemy sobie zaplanować, nie? Tylko ten termin, więc wszyscy teraz siedzą przed komputerami i planują ten urlop. No ja muszę w komórce to zrobić, musiałem stanąć, tu jest zasięg. Po drodze później stanę, jeszcze to wymyję. To auto, bo ja pierdziulę. Wymyć, wyglancować, zatankować. A na razie idę urlop planować. Boże, co za emocje. Urlop zaplanowany, dwutygodniowy, udało mi się. Jedziemy dalej. <laughs> Jakie emocje przy tym planowaniu. Powiem wam szczerze, to jest, to są czyste jaja. Ale mam urlopik, więc e, zarąbiście. Dalej w drogę, umyć samochód. A tak jeszcze takie podsumowanie. Patrzcie tutaj, pierwszy raz takie coś mi wyszło, że kluczyk rozładowany, bateria. E, odnośnie tych e, Bieszczad, no jest tam masakra, jeśli chodzi o... Czekajcie, bo tu kurde nic nie widzę. Masakra, jeśli chodzi o mm, sklepy, nie? Tam jest tak ciężko ze sklepami cokolwiek dostać. Ciężko tam jakiekolwiek sklepy. Tam jest naprawdę hardcore, jeszcze tak jak był teraz weekend. O ile tam jest dużo sklepów otwartych chyba w sezonie, to tak jest no większość zamkniętych, nie? No to, to był, to jest jeden minus.
Drugi minus to, to znaczy minus. Druga rzecz to jest bardzo dużo i knajp zamkniętych i tam tych budek, zresztą to tam widzieliście, nie? No i ceny kosmos, bo powiem wam, żeby za obiad pięćdziesiąt złotych tam płacić i te porcje nie były aż takie duże, nie? No zazwyczaj idzie taniej zjeść albo większe porcje. Gdzieś tutaj w Beskidach czy gdziekolwiek. To jest, e, to jest naprawdę duża różnica, jeśli chodzi o no, różnicę między Bieszczadami a, a tutaj na przykład Śląskiem, Beskidami, nie? Tu jest więcej tych knajp, ceny są trochę bardziej atrakcyjne i większe porcje. Hotel, tak jak mówiłem, hotel, pokoik, no, materac, totalna lipa. W aucie się lepiej wysypiam niż, niż w tym. A, ale ludzie spoko, nie? I tam potem byłem w tej Siekierezadzie, tam, nie, tam w tej o, knajpie obok, co jadłem u góry, to z tymi tam z Bieszczad chłopakami, oni trochę pijani byli. Tam była żona chyba od tego jednego. Żona była od tego jednego, więc naprawdę o dziwo me, mega sympatycznie. Pogadali, my pośmiali się i tak to wyjazd uważam za udany. No ale tak jak mówię, muszę tam jeszcze wrócić, więcej pochodzić po tych górach, bo no tylko jedna połoninka naprawdę jest tam gdzie chodzić, jest tam takie odludzie, to, to co lubię, nie? Mi się, mi się podobało, jeśli o to chodzi, o, o ten spokój i ciekawe jak to właśnie w lato wygląda. No jeszcze bym tą kolejką pojechał i, i zobaczył sobie te widoczki tam na tej Solinę, bo to jeziorko jest naprawdę fantastyczne, ale ludzi w lato pewnie jest multum i nie chciałbym tego tam chyba doświadczać. Byłem tam teraz te lato, no to szybko uciekałem, bo wszystkie te parkingi przy tych e, wejściach na te szczyty, na te połoniny, to przecież były pełnisieńkie, nie? A i wszędzie kasują, nie? To jest to, to dopiero jest masakra tam. Tam nawet parking, no każdy parking, każde... Na chwilę chcesz stanąć w tej Solinie, wszędzie kasują. No ten, ten parking tam znalazłem przy tym, przy tym lesie u góry, tak jak czytałem, jak schodziłem na dół, to ludzie naganiali po, po trzydzieści złotych, dwadzieścia złotych za dzień. Nie ma, że sobie na godzinę można wziąć piątkę czy tam ileś. Nie, musisz za cały dzień zapłacić, mimo że chcesz chwilę. No to też jest, e, no tam strasznie za pieniędzmi, kurde, no za, na wszystkim kasują, nie? No dro, drogo tam jest, o tak bym to powiedział, jest tam drogo. Tyle z moich e, odczuć. Drogo, ale fajnie, bardzo fajnie, ale tak jak mówili ci te, też z tego właśnie, co tam z nimi gadałem, no to, to już nie są te Bieszczady, nie? To już nie jest ta dzikość, jest tam coraz więcej turystów, coraz więcej domków się tam buduje zresztą. No to widać było.
No więc tyle. Lecimy myć furę, tankować. Ale nie sprawdziłem, ile kilometrów zrobiłem. Dobra, tu jest jakaś myjnia, zaraz sprawdzimy, czy ona w ogóle na karty się da. Da się tu kartami płaci? Da się. Dobra, spróbujemy to myć. Dawno nie byłem na tej myjni. Kiedyś jak była nowa, to byłem całkiem okej, no a teraz zobaczymy. No i umyte, dwie dychy poszło, taki był upierdzielony. Patrzcie, miałem taką B M kę. Sprzedałem dzisiaj, ona pewnie zyskuje na wartości. Fajne autko to było. Bardzo przyjemnie się jeździło, a dzisiaj jest coraz droższe.